Proszę Państwa, jesteśmy, witam serdecznie jeszcze raz, Mirosław Antoni Glazik Mag. Krótki mini reportaż dla mojego kanału na wideoblogu. Trzeba przeżyć kwadrans z Magiem. Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje. O, podjeżdżamy na chwilkę do kościoła przed Grabkowie. Popatrzcie, jest straż pożarna, tak. Jest troszkę samochodów, jest ten piękny wiejski kościółek, ale tu pod słońce wchodzimy. O, czekaj, teraz y, opuszczę, żeby nie kamery nie na słońce. A my, a my y, pojedziemy, zobaczymy, czy gdzie tu było w dwa tysiące osiemnastym roku. Na, robiłem taką relację dla mojego blogu Głos Kowala i okolicy. Popatrzcie na, na piękny widok. To jest piękny, mały, wiejski, murowany kościółek. Y, y, proboszczem tutaj jest ksiądz Andrzej Mazur, mój, mój dawny, dawny alum. Pozdrawiam serdecznie księdza proboszcza. Jest to też obecnie mój drugi kościół, drugi kościół parafialny. Tam jest dawna, dawna, nie, dawna szko-, obiekt dawnej szko-, szkoły, obecnej szkoły w Grabkowie. A teraz popatrzcie, jedziemy i co niestety nie ma żadnego ołtarza. Tak. Jest droga tutaj, gdzie i będzie, będą, będzie krzyż. Na tym zakończymy transmisję. Zachęcam Państwa do oglądania i filmowania mojego. O, zatrzymamy się tutaj. Trzeba przejść kwadrans z Magiem. Proszę o komentarze, subskrypcje, lajki, dzwoneczki, udostępnianie przyjaciołom i znajomym, a przede wszystkim o oglądanie, bo to się liczy najbardziej na tym kanale YouTube. Dziękuję. Mi-, miłego, miłego dnia trzeciego maja dwa tysiące, trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Trzeba przeżyć kwadrans z Magiem. Kątem oka jeszcze spójrzmy na pięknie zazielenione kujawskie pola.